Cześć. Zdawałoby się, że wymowa nazw geograficznych jest banalna. W końcu w większości nazwy te są podobne w bardzo wielu językach. Niektórzy mogą myśleć, iż wystarczy do takiej nazwy dodać nieco angielsko brzmiącego akcentu, aby uzyskać jego prawidłowe brzmienie. Ale tutaj jest pułapka, bo częstokroć może prowadzić do całkowitego wypaczenia wymowy. Wówczas tworzymy słowo, które de facto nie istnieje. Często wymowa nazw geograficznych jest naprawdę zaskakująca i dość skomplikowana. Zachęcam Was do poznania najbardziej interesujących przykładów. Zapraszam. I pierwsza nazwa: Seul. Seoul. Seoul. Seoul is the capital of South Korea. Seoul is the capital of South Korea. Bałkany. The Balkans. The Balkans. The Balkans are located in southeastern Europe. The Balkans are located in southeastern Europe. Podobnie wymówisz nazwę Morze Bałtyckie. The Baltic Sea. The Baltic Sea. I następna nazwa Monachium. Munich. Munich. Munich is the largest city in Bavaria. Munich is the largest city in Bavaria. Podobnie wymówisz słowo Zurich. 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 Tamiza. The Thames. The Thames. The Thames is a river flowing through London. The Thames is a river flowing through London. I kolejny przykład. Praga. Prague. Prague. There are so many things to do in Prague. There are so many things to do in Prague. Arkansas. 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 Arkansas is a southern U S state. Arkansas is a southern U S state. I kolejny przykład. Dunaj. The Danube. The Danube. The Danube is the second longest European river. The Danube is the second longest European river.
Edynburg. Edinburgh. Edinburgh. Edinburgh is the capital of Scotland. Edinburgh is the capital of Scotland. I kolejny przykład. Haga. Uwaga, przed nazwami miast nie stawiamy rodzajników. Haga stanowi wyjątek. The Hague. The Hague. The Hague is a beautiful place. The Hague is a beautiful place. Toronto. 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 She lives in Toronto. She lives in Toronto. Jeśli podobał się Wam film, kliknijcie przycisk kciuk i subskrybuj. Dzięki za uwagę.